Cześć. Ortodoksyjni miłośnicy B M W na pewno powiedzą, że M trzy z X-Drive to już to nie jest to samo, a do tego jeszcze ten grill i w ogóle kiedyś to było. Ale kierunek, w którym zmierzają ekstremalne modele tych czołowych niemieckich producentów, jest chyba jasny. Dają nam coraz więcej wrażeń, a jednocześnie dbają o nasz komfort i bezpieczeństwo. I to chyba do nas, klientów, przemawia, bo zresztą za chwilę sami posłuchacie, co w tym aucie docenia Mirosław. Natomiast mi osobiście, bardziej nawet od samego auta w tym filmie spodobało się to, jak to zabrzmiało, można powiedzieć tak między wierszami w opowieści Mirosława, że tak naprawdę czeka on na i cztery, a ta M trzy to jest tak, a żeby się nie nudzić, tak na przeczekanie. Tak trzeba żyć. I, i, i teraz w tym miejscu zwykle po wstępie mówię, że partnerem odcinka jest tam marka X, ale tym razem sformułuję to trochę inaczej. Gdybym kilka lat temu sam usłyszał pewne porównanie i co ważne wziąłbym go do serca, to na tym kanale byłoby znacznie mniej filmów, ale nie miałbym kiedyś problemów ze zdrowiem. A porównanie jest takie. Za każdym razem, kiedy w naszym aucie coś zaczyna tam stukać, pukać, nie wiem, ściągać czy migać, natychmiast jedziemy do serwisu, prawda? No bo dbamy o auto. Natomiast e, kiedy nasze własne ciało wysyła nam sygnały, na przykład na razie w takim kolorze, nazwijmy to pomarańczowymi kontrolkami, na pomarańczowo, to ignorujemy je, czekając, aż te kontrolki staną się czerwone. Wiedzieliście, że w Polsce statystycznie mężczyźni żyją o osiem lat krócej niż kobiety, prawda? Dzisiaj z własnego doświadczenia mówię, śpiesz się powoli, czasem naprawdę warto zmienić plany i udać się na przegląd własnego organizmu, bo dzięki temu pochodzi on dłużej. I teraz tak wracając do partnera odcinka, jest nim organizator kampanii Prowadź się zdrowo, który ma przypomnieć nam, mężczyznom, o tym, aby badać częściej swoją wątrobę, która jest równie ważna w naszym ciele, co niezbędne części naszych samochodów. A więc partnerem tego odcinka jest sanofi, organizator akcji Prowadź się zdrowo. Link do szczegółów znajdziecie w opisie do tego filmu. Zapraszam i zdrówka!
Cześć, nazywam się Mirosław Świś. Dzisiaj przyjechałem z Kraśnika. Tym oto B M W M trzy Competition w dosyć nietypowym kolorze z palety B M W Individual Zanzibar dwa. Myślę, że jako nieliczne w tym kolorze. To jest, tak jak powiedziałem, wersja Competition, świeżo zakupiona, bo odebrałem miesiąc temu w salonie w Lublinie. Ta wersja legitymuje się mocą pięćset dziesięć koni, także daje dużo frajdy z jazdy. Jest to wersja w napędzie X-Drive, także dużo bezpieczniejsza niż tylnonapędowa wersja, natomiast tak jak powiedziałem, frajda z jazdy jest niesamowita. Do tej pory jeździłem czwórką Gran Coupe i w planie miałem zamianę tej czwórki na elektryczną czwórkę, czyli i cztery. Natomiast są dosyć duże problemy z tego co wiem produkcyjne i się bardzo dużo czeka. I tak postanowiłem zobaczyć, co ciekawego innego mogę zakupić właśnie z gamy B M W. Początkowo zastanawiałem się nad M cztery, natomiast finalnie jak zobaczyłem to auto w salonie w Lublinie, które dosłownie kilka dni wcześniej przed moją wizytą trafiło z centrali, no to urzekł mnie oczywiście ten kolor, no i oczywiście konfiguracja z racji tego, że auto jest bardzo fajnie wyposażone, począwszy od wentylowanych foteli, czy też podgrzewanych foteli, aż po wyświetlacz head-up, czy też asystenta jazdy, czy asystenta parkowania. Auto użytkuję na co dzień. Przez miesiąc zrobiłem ponad trzy tysiące kilometrów, także chwilę temu byłem na pierwszym serwisie. Auto sprawuje się świetnie na co dzień, a jeśli trzeba, to naprawdę potrafi bardzo dobrze przyspieszyć. Jest komfortowe i przez to, że jest czterodrzwiowe, to nawet nie ma problemu, jeśli chcę odebrać dziecko z przedszkola, bo jest wystarczająco miejsca na tylnej kanapie. Auto oprócz koloru wyróżnia się innymi rzeczami względem cywilnej trójki. Między innymi mamy tutaj laserowe reflektory, sportowy zderzak i grill. Z przodu dziewiętnastocalowe kute felgi, z tyłu dwudziestocalowe. Oczywiście mamy też karbonowy dach, który obniża środek ciężkości tego auta, lotka na tylnej klapie, poczwórne końcówki wydechu oraz sportowy dyfuzor. Pod maską mamy trzylitrowy silnik, to jest rzędowa szóstka o momencie obrotowym sześćset pięćdziesiąt niutonometrów i pięćset dziesięć koni. Prędkość maksymalna po zdjęciu blokady dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Do setki rozpędza się w trzy i pół sekundy. Pierwszy serwis został wykonany przy dwóch tysiącach kilometrów.
z wymianą oleju. Następny będzie pewnie około piętnastu tysięcy kilometrów przebiegu. Po przejechaniu ponad trzech tysięcy kilometrów spalanie przy spokojnej jeździe jest to około jedenastu litrów, natomiast bardziej, przy takiej bardziej sportowej, agresywnej około piętnastu, a jak wiadomo, dałoby się na pewno to spalanie wygenerować dużo wyższe, no ale niestety niewiele takich dróg mamy u nas. Jeśli chodzi o wyposażenie, to mamy tutaj sportowe fotele z podgrzewaniem i wentylacją. Oczywiście to nie są te takie pełne kubły sportowe, z racji tego, że tak jak wspomniałem, auto użytkuję na co dzień i tamte użytkowanie w tamtych fotelach byłoby naprawdę uciążliwe, natomiast te są bardzo wygodne, z możliwością nawet dostosowania do pompowania tutaj boczków. Mamy też karbonowe wykończenia oraz ładowarkę indukcyjną, chociaż tutaj mój iPhone, nie wiem czy to jest wina iPhone'a czy ładowarki, ale czasem potrafi się e, przegrzewać. Mamy podgrzewaną kierownicę. No, przy takiej pogodzie jak dzisiaj trzy stopnie jest to już funkcja naprawdę bardzo y, przydatna. Mamy bezprzewodowy Android Auto i Apple CarPlay i bardzo fajnie i płynnie to działa i pomaga w codziennym użytkowaniu. Natomiast z takich charakterów sportowych, to tak jak pewnie część z Was wie, mamy przyciski M jeden, M dwa w pełni konfigurowalne dowolnie pod siebie, pod swój styl jazdy i preferencje. Z takich kwestii ergonomicznych to niestety duża butelka półtora litrowa w drzwiach się nie zmieści, trzeba się przestawić na mniejsze butelki. E, Tutaj nie wiem, czy to jest kwestia jakości skóry, czy użytkowania, ale niestety już moja żona pierścionkiem zaręczynowym zarysowała trochę skórę. No i przy tym kolorze musimy liczyć się z tym, że niestety dosyć szybko się brudzi i będziemy musieli o to dbać trochę bardziej. Z kwestii schowków, no to też ten schowek mógłby być troszeczkę większy. Natomiast bardzo z takich pozytywnych, dodatkowych jeszcze rzeczy, bardzo podoba mi się pozycja siedzenia, ponieważ możemy sobie bardzo nisko ten fotel opuścić i ta pozycja jest bardzo fajna do e, codziennej jazdy. Oglądałem kiedyś recenzję tego auta na jednym z kanałów, też powiedział, że na co dzień jest dosyć uciążliwa jazda poprzez hałas z zewnątrz. Tutaj w opcji było doposażone auto o Pakiet przednich szyb o zwiększonej izolacji akustycznej. Być może przez to ta jazda według mnie jest cicha i komfortowa. Z takich dodatkowych opcji, o których warto byłoby wspomnieć, to jest dostęp komfortowy do auta, gdzie kluczyk możemy mieć cały czas w kieszeni, nie musimy go fizycznie używać. A dodatkowo możemy z poziomu komórki auto otwierać, zamykać, włączyć światła, czy też włączyć ogrzewanie wcześniej przed naszym wyjazdem, albo nawet ustawić sobie harmonogram, kiedy ta wentylacja ma nam się dodatkowo włączyć przed rozpoczęciem jazdy. Miejsca z tyłu mamy dużo, także w cztery osoby możemy komfortowo podróżować. Tak jak widzicie, ja bez przestawiania fotela mam tutaj bardzo dużo miejsca. Pasażerowie mają dostęp do klimatyzacji, do swoich ustawień oraz do ładowarek, aby naładować sobie telefon. Tu są wejścia U S B C. Wspomnę jeszcze tylko, o czym zapomniałem wcześniej, to nagłośnienie opcjonalne Harman Kardon, które naprawdę bardzo fajnie odtwarza muzykę. Teraz parę słów o bagażniku. Jest oczywiście elektrycznie otwierany, co nie jest oczywistością w sportowym aucie. Bagażnik, tak jak widzicie, jest dosyć duży. Wydaje mi się, że nawet większy niż w czwórce Gran Coupe, którą do tej pory użytkowałem. Nie miałem jeszcze okazji, żeby coś większego przewozić, ale jest dosyć duży, tak jak widzicie. Mówiłem wcześniej o dyfuzorze, o wydechach, natomiast zapomniałem wspomnieć, że mamy tutaj przy tych dwudziestocalowych felgach ceramiczne hamulce, które też oczywiście są opcją i to za niemałą dopłatą, natomiast bardzo pomagają przy zatrzymaniu tego auta z dużych prędkości. Auto w normalnym trybie na co dzień użytkuje się dosyć komfortowo. Mamy możliwość wyłączenia tłumników, przez co w środku jest dosyć cicho. Ja większość tym autem jeżdżę na trasie, ale na mieście też go użytkuję, także bardzo fajnie się nim jeździ. I tak jak powiedziałem wcześniej, z zewnątrz te hałasy jakieś mi nie przeszkadzają. Nie sprawdzałem dokładnie jeszcze spalania na mieście, ale podejrzewam, że w porównaniu do mojej poprzedniej czwórki nie będzie to jakaś bardzo duża różnica. Bardzo podoba mi się ta podgrzewana kierownica, bo przy takiej pogodzie jak dzisiaj i chwili spędzonej na zewnątrz e, można sobie Fajnie podgrzać ręce. No, głównie robię trasy między takimi miastami jak Kraśnik, Lublin, Radom, Warszawa, czy Kraków, Katowice albo Częstochowa. I wtedy to auto jest naprawdę przeze mnie doceniane, ponieważ te kilometry bardzo szybko płyną, bardzo komfortowo i wygodnie. Oczywiście w przypadku ekspresówki czy też autostrady e, pomaga asystent pasa ruchu, asystent prędkości, tempomat z aktywnym asystentem. No ja doceniam to auto za komfort, za taką zwinność i taką możliwość e, zmiany stylu jazdy. Tak jak teraz jedziemy spokojnie e, i to auto jest bardzo komfortowe, to w momencie, kiedy wyjedziemy na, e, kiedy wyjedziemy poza teren zabudowany, czy też na ekspresówkę, to naprawdę to auto może nabrać charakteru, nawet w zwykłym trybie. No ale tak jak tutaj mamy siedemdziesiątkę, więc nie poszalejemy. Ale nawet w tym zwykłym, cywilnym trybie komfortowym auto nabiera takiego sportowego charakteru i daje frajdę z jazdy. A mamy możliwość tutaj modyfikacji wśród trzech trybów, jeśli chodzi o dynamikę pracy silnika. Trzy tryby, jeśli chodzi o komfort, sztywność zawieszenia. Dwa tryby, jeśli chodzi o układ kierowniczy, a bardziej wspomaganie kierownicy. I nowość, której nie było w poprzedniej M trzy, to dwa tryby pracy układu hamulcowego, wspomagania układu hamulcowego, w tym bardziej sportowym mamy sztywniejszy pedał hamulca. No ale niestety musimy liczyć się z tym, że w momencie, kiedy napotkamy jakieś e, dziury na drodze, czy też studzienki kanalizacyjne, e, no to to auto jest dosyć sztywne.
W trybie sportowym ja tu mam skonfigurowany pod siebie tryb M jeden. Na razie z racji tego, że jeszcze uczę się tego auta, no to w, w tym trybie nie mam wyłączonej kontroli trakcji, bo niestety wydaje mi się, że byłoby to e, zbyt e, ryzykowne, ale pewnie kiedyś to zrobię, a raczej na torze. Mam już plan, żeby się wybrać na tor, także wtedy dopiero zobaczę, co to auto tak naprawdę potrafi. A potrafi dużo, rozpędza się bardzo szybko, bo tak jak to wcześniej mówiłem, to jest trzy i pół sekundy do setki, ale też bardzo fajnie, że e, bardzo dobrze hamuje. Minusem niestety jest to, że jak użyję trybu właśnie M jeden, a później przełączę do trybu zwykłego, to znowu aktywuje mi się system start-stop, który wcześniej e, wyłączyłem. Nie lubię osobiście tego trybu start-stop, no ale niestety przepisy podobno tego wymagają. Jakbym miał jeszcze raz wybierać to auto i, i dokonywać zakupu, to na pewno bym to zrobił, bo auto daje bardzo dużo frajdy z jazdy. Natomiast da się go użytkować jak najbardziej na, na co dzień, dojeżdżać do pracy, zawozić dzieci do e, przedszkola. A dodatkowo auto bardzo się wyróżnia na ulicach, między innymi przez to, że ma taki kolor, takie tablice rejestracyjne. Także y, ja lubię się wyróżniać, mój biznes lubi się wyróżniać, e, a to auto bardzo w tym pomaga. Polecam gorąco, mi przez te trzy tysiące kilometrów dało auto naprawdę e, dużo zadowolenia i frajdy. Dzięki za obejrzenie materiału, cześć!